Jak zainstalować program GrandOrgue, który jest jednym z programów Virtual Pipe Organ. Bierzemy jakąś przeglądarkę i w Google możemy tutaj wpisać GitHub, bo będziemy stąd pobierać, oraz dodatkowe słowo GrandOrgue. Pierwsze, co nam się wyświetli, to właśnie repozytorium GrandOrgue na GitHubie. Przewijamy tutaj pod koniec. Mamy tutaj plik install md i tutaj mamy najnowsze wersje programu w tym miejscu. O. I tu są wersje dla różnych systemów, Linux, OS X, a także dla Apple. Ale też mamy dwie wersje dla Windows 64-bitowego. Jest plik exe, czyli plik instalacyjny, oraz plik zip, który możemy rozpakować na przykład na pendrive i mieć taką wersję przenośną. Włączamy tutaj sobie to i plik nam się już pobiera. Za chwilę zostanie pobrany. Czasem chwilę dłużej, zależnie od szybkości internetu, trzeba zaczekać, czasem krócej. Mamy plik, który tutaj napisany, że zablokowany jest, nietypowy plik. Kontynuuj pobieranie robimy. System wykrył to jako niebezpieczne oprogramowanie, ponieważ nie jest zgłoszone do sklepu Windows. I mamy tu już teraz wersję tą instalacyjną. Uruchamiamy. Musimy tutaj zatwierdzić tak oraz dalej, że zgadzamy się z licencją i wszystko dalej. Tu można zrobić, że nie twórz skrótów na pulpicie, ale można tego nie zaznaczać. W tym, więc dalej standardowo, dalej też standardowe katalogi, wszystkie będą. Chwilę trwa instalacja, no i zakończ. Program został zainstalowany. Do prawidłowego działania programu powinniśmy jeszcze pobrać sterowniki ASIO for All. To są sterowniki czasu rzeczywistego dla muzyki. Wpiszmy w Google. Pierwsze, co nam znalazło tutaj, download. Oczywiście coś tutaj nie ma czegoś.
Dobrze. Następnie uruchomimy ten program, wcześniej podłączając klawiaturę przez interfejs MIDI USB. Mamy tu GrandOrgue, uruchamiamy. Program się uruchamia ze standardowymi organami, takimi demonstracyjnymi. Możemy je potem tam zmienić, a możemy nie zmieniać. Możemy je zostawić i pierwsze, co zrobimy, to przyporządkujemy klawiaturę do danej klawiatury. Naciskamy prawym przyciskiem myszy oraz czekaj na zdarzenie. Potem dotykamy jednego z klawiszy, obojętnie którego, i pojawia się nam tutaj, jaka klawiatura system wykrył, na którym kanale i tak dalej. To samo robimy z drugą klawiaturą. Też czekaj na zdarzenie i wykrył nam na kanale pierwszym. Możemy ten kanał zmienić na przykład na drugi, jeżeli mamy drugą klawiaturę, która działa na drugim kanale, albo też z konsoli urządzenia działające na drugim kanale. To samo z pedałem tutaj, prawym przyciskiem i robimy czekaj na zdarzenie i tak samo. Pedał zazwyczaj działa na czwartym kanale, możemy to zmienić. Tu mamy registry. Registry również prawym przyciskiem można przyporządkować do dowolnych urządzeń i możemy je włączać klawiszem. W ten sposób. Jeżeli to jest klawisz monostabilny, to możemy jeszcze zmienić tutaj Note on Toggle, przełącznik taki. I wtedy jedno naciśnięcie tego klawisza powoduje włączenie tego bordonu, drugie wyłączenie. Oczywiście zrobiłem to z klawiatury, dlatego też wyświetlił się tutaj klawisz i dodatkowo pojawił się dźwięk tego bordonu. Możemy też registry włączać myszką. Proponuję wyłączyć noise motor, taki szum motoru tutaj, który jest, oraz jeżeli niektórym przeszkadza dźwięk włączania registrów, o tak słychać, jak one się włączają, to możemy tu w panelu, mamy więcej opcji, wybrać tutaj noises, czyli wszystkie szumy i wyłączyć pozostałe szumy. Teraz, kiedy włączamy register, nie mamy tego kliknięcia. Warto mieć zainstalowane jeszcze sterowniki ASIO for All, aby ogólnie system działał tutaj szybciej. I kiedy gramy już teraz, możemy sobie coś zagrać.
Na tych standardowych organach tu pojawia się pewne opóźnienie. To opóźnienie tu również jest Settings, Audio. Mamy tu jakieś urządzenie audio, jeszcze nie jest to ASIO, jest to głośniki zewnętrzne Callisto. Robimy tutaj, zaznaczamy i właściwości i zmieniamy tak zwaną latencję, opóźnienie z 50 na dużo, dużo mniejsze, dokąd się da. Jeżeli mamy silny procesor, tu jest jakiś u mnie Xeon ośmiordzeniowy, więc myślę, że 8 milisekund, no dajmy na to 5 milisekund i zobaczmy, co będzie. OK, zatwierdzamy wszystko i zobaczmy, czy to dobrze się będzie zachowywało. Gdyby pojawiły się jakieś trzaski i tak dalej, to musimy tą latencję tutaj przez settings audio, głośnik i zwiększyć lub zmniejszyć. U mnie przy 5 milisekundach nie pojawia się, więc zmienię sobie na 3 milisekundy. I zobaczymy, co będzie przy 3 milisekundach. Oczywiście większą ilość głosów załączymy dla pierwszego manuału, połączenie z drugim. Tutaj, o tak, w ten sposób i zobaczmy, jak się to zachowa. Pojawiły się lekkie trzaski pod koniec, więc te 3 milisekundy dla mojego starego komputera to jest troszeczkę za mało. Zmienię z powrotem na 5. 5 milisekund to opóźnienie raczej niezauważalne. W ten sposób mamy zainstalowanie. Ważna rzecz na koniec, wszystko zapisać. Zapisuje się do tego pliku organów, więc jak załadujemy inne organy, to nie będziemy mieli tych zapisanych.